Kanał Młynówka, znajdujący się w centrum miasta, zasadniczo chroniący centrum miasta. Łozy są kompletnie zamknięte, ale i tak przeciekają od góry. Koryto Odry, żeby was nie skłamać, normalnie kończy się gdzieś na tej wysokości. Oczywiście też kilka metrów niżej. Na szczęście, przynajmniej w tej części Opola, woda jest jeszcze dość daleko, żeby przekroczyć wysokość wałów przeciwpowodziowych, po którym właśnie idę. W tym miejscu normalnie są zapory, z których formuje się zasadniczo wodospad. Poziom wody jest tak wysoki, że nie formuje się już nic. Tu wyspa Pasieka, oczywiście wejście tu jest zabezpieczone taśmami policyjnymi. Część znajdująca się przed wałami. To wszystko, co tutaj widzicie, to normalnie są tereny rekreacyjne. Tu także, o, tu gdzie jest ten trawnik, jeszcze kawałek dalej jest przystań. Przystań statku Opolanin kompletnie zalana. Siłownia na świeżym powietrzu kompletnie zalana. Biorąc pod uwagę, na ile do tej pory podniosła się woda, mamy jeszcze tak z 3-4 metry awaryjne. Według prognoz z dzisiejszego poranka woda nie powinna się podnieść więcej niż kolejny 1 metr. Bardzo dużą nadzieję pokładamy w zbiorniku w Raciborzu. A co przyniesie czas, pokażemy. Tu ten mały park pod hotelem Piast. Reszta zabezpieczona. Już niewiele nam zostało.